Pytanie drugie. Człowiek wobec niestałości świata. Omów zagadnienie na podstawie znanych Ci fragmentów Księgi Koheleta. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Wstęp. Człowiek lubi czuć się pewnie i wydaje mu się, że swoją władzę pokaże tym, jak dużo ma dóbr. Siłę i znaczenie upatruje głównie w majątku, władzy i wiedzy. Przywiązuje dużą uwagę do urody czy sławy. Rzadko zastanawia się nad niestałością świata i nietrwałością oferowanych przez niego wartości oraz sensem ich zdobywania. Refleksję nad tym podejmują liczne utwory literackie. Teza. Świat, w którym żyjemy, jest niestały. Ofiaruje człowiekowi marne i przemijające wartości, a pogoń za nimi może zagrozić naszej duszy. Argumentacja z Księgi Koheleta. Biblijny Kohelet ziemskie wartości określa rozpoczynającymi jego wypowiedź słowami: marność nad marnościami, wszystko marność. Podkreśla, że sam próbował wszystkiego, co świat oferuje, lecz w niczym nie zaznał spełnienia. Zaznał bogactwa, władzy, wygodnego życia, miłości, różnych rozrywek i używek, w tym alkoholu. Wszystko to odrzuca i przestrzega innych, że nie tędy wiedzie droga do szczęścia. Nawet wiedza nie jest szczególnie pożądaną wartością, bo umiera tak samo jak mądry, jak i głupi. Życie ludzkie to pasmo rozmaitych doświadczeń, dobrych oraz trudnych. Trzeba starać się przeżyć je godnie, by zasłużyć na nagrodę w niebie. Kontekst literacki. Taki pogardliwy stosunek do niestałości świata oraz jego marność ukazuje także literatura i sztuka barokowa. Jeden z jej nurtów jako swe motto przyjął cytat z księgi Koheleta: marność nad marnościami, wszystko marność, określając łacińskim słowem vanitas wszystko to, co kusi człowieka, lecz nie zaspokoiło jego duszy i nie zapewni mu zbawienia po śmierci. Przedstawicielem tego nurtu w Polsce był na przykład Daniel Naborowski. W wierszu Marność podkreślił, że świat hołduje różnym marnościom, zwłaszcza doczesnym dobrom, i nie zmienia się to na przestrzeni wieków. Nawołuje jednak, by skupić się na boskich nakazach i pobożnie je wykonywać. Jeżeli będziemy żyć zgodnie z zasadami Stwórcy, nie straszna nam nawet śmierć. Utwór Krótkość żywota podkreśla nietrwałość i przemijalność naszej ziemskiej egzystencji. Autor zaakcentował ją rozbudowanym wyliczeniem krótkotrwałych zjawisk, tak ulotnych jak ludzkie życie. Mówi o bliskości między kolebką a grobem, czyli czasem narodzin i śmierci, oraz o upływie czasu, który przemija bezpowrotnie. Wszystko to ma skłonić odbiorców do obojętności wobec tego, co tu i teraz, oraz do skupiania się na zdobywaniu duchowych wartości, które nie przeminą i doprowadzą nas po śmierci do nieba.
Podsumowanie. Człowiek staje w obliczu wielu pokus. Jeśli im ulegnie, może narazić dobro swojej duszy. W pogoni za bogactwem, władzą czy sławą łatwo zapomnieć o duchowych wartościach. Poczucie potęgi, które zapewnia nam osiągnięty ziemski sukces, zaślepia nas i nie pamiętamy, że życie jest nietrwałe, a świat niestały i nic z tego, o co tak z zacięciem walczyliśmy, nie zabierzemy do grobu. Wartości duchowe i szczera wiara zapewniają nam natomiast zbawienie i szczęście wieczne.